Mnie okradli w chuj. Ja, jedyne co ja wszystko, przez te moje wszystkie relacje, nie? To straciłam czas, zdrowie, pieniądze i reputację. I teraz powiem tobie taką jedną rzecz. Ja wiem, że to jest konsekwencja moich wyborów, nie? Wiara w ludzi, wiesz, więc sialalala, nie? Tylko w momencie, kiedy ja płakałam, bo rozkurwiona była cała moja chata, zamiast na przykład, nie wiem, iść sobie na spacer, pojechać sobie coś fajnego porobić, tak? To ja patrzyłam, jak mi wyrywa parapety ze ściany, nie? A w momencie, kiedy płakałam, to śmiał mi się w twarz i powiedział, że proszę, jeżeli mam ochotę, to mogę się powiesić, on, jeżeli mam taką mam wolę, to on mi pociągnie za nogi.
Eliza, słyszysz? Co ja ci mówiłem na samym początku? Słuchaj, ja nie usprawiedliwiam ciebie ani jego. Pamiętasz, jak ci mówiłem, yy, jakim było błędem to, jak ty go poznałeś w zakładzie karnym?
No, no i co?
Wina jest wasza oboje. Jak i twoja, tak i jego. Taka jest prawda. Wiedziałaś, jaki jest Ahmed?
No, moja wina, no.
Nie, wasze oboje. Wiedziałaś, jaki jest Ahmed i, i wiedziałaś, na co się piszesz. Widziałaś jego filmiki na internecie, widziałaś... Ale słuchaj, ja cię nie będę tu pouczał ani nic, tylko o co chodzi, Eliza? To prawda, że ty chcesz się wyprowadzić z Poznania?
Tak.
Aha, to jednak prawda. Bo
Skąd to wiesz?
wiesz co, parę osób do mnie dzwoni przez to, że ja się dobrze znam z Andrzejem, nie? I, i, i bo już Andrzej ma wpłacone na paczkę, Andrzej ma wpłacone na wypiskę. Andrzej się do mnie dopie...
Wiem. pięćset złotych demon mu wpłaciła, reszta as.
Ale nie wiesz od... Kto?
Demon, Piotras.
A nie wiem, kto to jest.
No nieważne. Mam potwierdzenie przelewu, mi wysłał.
Nie wiem, to o, to, tego, tego to nie wiem, tego to nie wiem, ale, ale wiemy, że dwie inne osoby i ja mu wpłaciłem. Dwie inne osoby. To wiem na pewno, że mu wpłaci.
No, także widzisz, e, ja taką kurwą nie jestem, bo zapłaciłam mu pięćset złotych na wypiskę i wiesz, nawet taki as głupi, nie? Gdzie on też, znaczy głupi, nie to, że go obrażam, wyjebany mam na niego, tylko chodzi mi o to, że jest łasy na siano i wiadomo, że wiesz, że kombinuje i tak dalej, no to nie jest człowiek godny zaufania, tak?
Ale temat Asa, ale słuchaj, no temat, temat Asa mnie nie...
A nawet on, a nawet on mu zrobił, napierdalał cztery godziny i to wszystko mu oddał, pokazał mi screeny, pokazał mi, wiesz, udostępnił mi ekran, powchodził mi we wszystkie, kurwa, możliwe, gdzie są płatności i to wszystko też powysyłał Hachmentowi na konto. A ja równie dobrze mogłabym mieć na niego wyjebane, nie? Bo nie dość, że tyle strat miałam, tyle czasu zmarnowanego na, na płacz i na, wiesz, zapierdalanie gdziekolwiek. Miałam sobie chatę na spokojnie, miałam sobie pracę na spokojnie, wszystko mi rozkurwił, co tylko mógł.
Dobra, Eliza, uspokój się, możemy teraz na spokojnie rozmawiać. Na temat Asa, pamiętasz, jak mówiłaś, żebym do niego zadzwonił, rozmawiał na temat pieniędzy. Nie dzwoniłem, nie gadam z nim, bo w sumie o czym ja mam z nim gadać? On zrobi jak zrobi, czy on mu wpłaci, czy nie wpłaci, to on pokaże się.
Ale on już zrobił, bo gadał ze mną jeszcze i pytał się, co Andrzejowi najlepiej by pasowało.
No to, no to dobrze, no, no ale, no to, no to dobrze, ale no to ci mówię, no to ci mówię, że ja nie dzwoniłem ani nie rozmawiałem z nim, w sumie nie mam zamiaru dzwonić ani ten, e, ten. Następną rzeczą, Eliza, przemyśl sobie na spokojnie, ochłoń, nie? Ochłoń, słuchaj, to jest twój wybór.
Ja bym...
Ale jaki mój wybór?
Ale posłuchaj.
Powiedz mi, jaki mój wybór?
Słuchaj, wiesz, że... Wiesz, że jeżeli, jeżeli... Jak ci to powiedzieć, Eliza? Żebyś mnie źle nie odebrała. Chcę ci tylko po prostu, nie wiem, dać wskazówkę.
No boisz się, że kolega będzie za jakiegoś Peugeota siedział, tak?
Nie, nie, to nie o to chodzi. Słuchaj, my mamy po tyle lat puchy, że za jakieś tam, co on dostanie? Rok czasu, półtorej, dwa. Yy, słuchaj, my mamy po tyle lat puchy, że to, że kurwa, dla mnie to, a, a mnie to ani wzrusza, ani ziębi, ani jego, no kurwa, no taka jest prawda, kurwa. No Eliza, no...
No dobrze, to czego ode mnie oczekujesz?
Tylko żebyś mnie dobrze zrozumiała. Przemyśl sobie na spokojnie, ale na spokojnie sobie przemyśl, co będzie dla ciebie lepsze.
Proszę. Mhm.
Czy pójść to, kurwa, wycofać, dać sobie spokój, kurwa, z tym wszystkim, odciąć się, kurwa, od tego środowiska, od tego wszystkiego, czy brnąć to dalej. Hahment, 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 kurwa, przez jakieś tam swoje oskarżenia, czy coś będzie miał, kurwa, konsekwencje. I wiesz, że Hahment wyjdzie za dwa trzy lata, yy, za jakiś czas, yy, to ten, to będzie, kurwa, powrót do tego samego, bo on jest mściwy, nie odpuści. Przemyśl to sobie jedną rzecz, jedną rzecz sobie przemyśl, a drugą rzecz, wiesz, że jak to wypłynie w internecie, to wszystko, to kurwa też będziesz, kurwa, będzie dopiero napór i nacisk na ciebie. Nie lepiej, żeby to wycichło i wygasło wszystko? Bo nie wiem, komu o tym powiedziałeś. Ja wiem, z mojej strony nie wypłynęło to do nikogo. To widzisz, kurwa, chyba, nie?
Że chce się wyprowadzić?
Co?
Że co, że chce się wyprowadzić, czy co?
Nie, no o tych zeznaniach, o tym, o tym wszystkim z Hahmentem, o tym, że, no, o tym, że byłaś na policji i wszystko, nie? To, co mi powiedziałaś, nie? To, to wiesz, że tego nie ujawniłem, to zostało między nami. I, i na razie, i słuchaj, i na razie, i słuchaj, no i, i Eliza, dopóki to nie wyszło nigdzie, wiesz, o co chodzi?
Ja wiem, ja, ja cię rozumiem ogólnie, nie?
Bo to prędzej czy później wyjdzie. Dopóki to nie wyszło, moją radą jest dla ciebie, i to nie chodzi o Hahmenta ani nic, tylko żeby tą sprawę wyciszyć, wy, wycofaj to, żeby nikt nie wiedział, bo jak to wyjdzie, że ty poszłaś na policję, na Hahmenta, bla, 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 nie, nieważne jak tam było między wami, ale wiesz wtedy coś, jak, jaka będzie wrzawa wszystko i dopiero jaki będzie i Jacków, i tych patoweryfikatorów, i wszystkich, kurwa, co się będzie działo? Przecież ja, ja oglądałem dzisiaj ten filmik patoweryfikatora, że on go wsadził do kryminału i
Ja mam z mordy wyrobić wycieraczkę, nie? Mimo tego, że to niejednokrotnie się zdarzyło, tak? Ja jako kobieta nie mam szans fizycznie ani w ogóle, wiesz, dobrze, oboje wiemy, tak? Wiekowo, jeżeli chodzi o płeć, jeżeli chodzi o ym, fach, w czym się kto jakby co przeżył i tak dalej, tak?
Eliza, ale Eliza, ale co ci da to teraz, co ci to teraz da, że on posiedzi rok czy dwa? Co ci to da?
A co tobie da, że będą na mnie pierdolić w internecie? Już nie pierwszy raz. Przecież słuchaj, teraz się śmieją, że haha, że hachmenta.
Ale ty, poczekaj, bo my chyba, chyba się źle zrozumiemy. Ja nie mówię ci, że mi to coś da.
Bo to nie będzie, to...
Próbujesz mi powiedzieć, że jak Hahment wyjdzie za trzy lata, to mnie dojedzie, tak?
No znasz go, wiesz, ale znasz go, wiesz, pamiętasz historię?
Za to. A skąd wiesz, czy będę żyła, a skąd wiesz, czy mnie znajdzie?
Ale dobra, Eliza, takie głupie gadanie. Wiesz, jaki jest Hahment. Pamiętasz, co było z jego wspólnikiem, który się na niego rozjebał i jak wyszedł, kurwa, nie żył i co Hahment zrobił?
No, no i co?
Rozkopał jego grób i nasrał na trumnę. Wiesz, że on jest, kurwa, mściwy, kurwa, wiesz o tym, nie? Przemyśl sobie to, Eliza, ja, ja ci, słuchaj.
No, no dobrze, no ale jak wiesz, jak ja mam teraz iść, wiesz, zrobiłam coś, bo nawet z tobą rozmawiałam, to była dla mnie jedyna sensowna rzecz w tym momencie, wiesz, bo ogólnie oprócz Hahmenta ja troszeczkę miałam różnych innych sytuacji i po prostu, wiesz, piętnowanie takiego czegoś, nie dam sobie przyzwolenia, nie?
Eliza, ja ci powiem krótko, zwięźle na temat.
Okej, już mniejsza o to wszystko, nie?
Ja, słuchaj, to jest, Hahment jest moim kolegą, ja tutaj nie obstaję, żeby on siedział czy nie siedział, bo, bo ja ci powiedziałem, dla mnie czy dla niego to przesiedzieć dwa, trzy lata to jest żaden problem, kurwa. Tylko powiem ci tak, weź przemyśl sobie na spokojnie, co będzie mniejszym złem albo lepszym i co będzie miało, jakie konsekwencje później. Nie odbierz tego, że ja cię straszę z mojej strony czy coś, po prostu ja chcę ci doradzić, rozumiesz?
Powiem sobie tak, dla mnie to nie ma w tym momencie znaczenia, ponieważ tak jak miałam poukładane wszystko, tak mam wszystko rozpierdolone, więc wiesz, mam otwarte drzwi od domu, yy, mam nie do końca zapłacone mieszkanie, bo wcześniej też nie mogłam sobie załatwić zwolnienia, bo się kłóciłam z Hahmentem, więc olałam swoją pracę, swoje zdrowie. Nie mam teraz, wiesz, muszę się wyprowadzić, bo jest w chuj skarg, wiesz o co chodzi?
Eliza, po części, słuchaj, słuchaj, Eliza, po części to ci powiem,
A on ma kurwa w chuj najebane, bo ja mu jeszcze ogarniam tych typów, żeby paczki mu robili, wypiski.
ale ktoś ci każe?
No nie, no ale no czy za dużo nie jest ode mnie oczekiwania?
No ale to widzisz, ty masz, ale, ale ty masz, ale ty masz, ale ty masz syndrom, ale dobra, ale ty masz syndrom sztokholmski, poczułaś się przez niego skrzywdzona i jeszcze coś dla niego załatwiasz, po co?
Czemu on mi nie naprawił tego, co zepsuł?
To albo się od niego odetnij,
Bo... Mhm.
albo widzę dalej, nie wiem, no to jak tak nie chciałaś, żeby on był i chciałaś się go pozbyć i wszystko, a i tak zrobiłaś, a teraz jeszcze załatwiasz dla niego jakieś rzeczy, no to albo się odcinasz od niego, albo nie, no to nie wiem.
Wiesz co, nie, nie jestem osobą, nie, która będzie pozwalała, jak ktoś będzie poniewiera.